No hej, cześć, witam, witam was bardzo serdecznie z tej strony AsCyś, a to jest kolejny materiał z gry Dishonored dwa i w tym odcinku lecimy, lecimy dalej z fabułą. O, poprzednio nie miałem czasu, a filmik troszkę też trwał i co ja tutaj robię? Co mam zrobić? Nie pamiętam, ale wiem, że idziemy. No niby coś tutaj jest, ale to ja wiem. Do góry, musimy się do góry udać. To, to jest na pewno i pewne. Jakoś do góry. Dajmy sobie tą moc. Ja tam mówię, nie mówię, że nie i nie mówię, że tak. Ale, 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 no. Może być problem. Zobaczymy, czy dam radę.
Nie wiem, Delilah. Wybacz mi.
Musimy Lilę chyba zabić i chyba tak... Tak chyba zrobimy. Coś mi tu gryzie?
Był. Poddaj się, dziecko.
Wow, wow, wow.
Boisz się.
Zabij to w cholerę. No. No nie. I psy mnie zabiły. Ja pitole. Ajajaj. A trzeba było co? Uciekać. No właśnie. I od nowa, patrzcie, no. <laughs> Ja pitole. Nie. Najgorsze chyba co mogło być dla mnie.
Dostał się do jego dziwnego domu.
Nie wiem, Delilah. Wybacz mi.
Spokojnie, moja droga. To strata, ale wątpię, żeby mógł nam dać cokolwiek więcej.
Sokołow też został zabrany.
Mhm.
Okej. Aha, tylko chyba ona tu jest.
Hmm. Ty, tak też nie. Jakieś notatki.
Może dziennik Ashworth zdradzi mi, dlaczego Delilah nie można zabić.
Okej. Czekajcie, coś tutaj...
Ciągły konflikt. Władza, chciwość, żądza. A ja po prostu oddałabym wszystko, żeby jeszcze raz wziąć cię za rękę.
Nie wiem, trochę to dziwne. Dlaczego nie mogę... Hmm.
Wiesz, kimkolwiek jesteś, dość niegrzecznie jest tu umierać.
I co? Hmm. No, wyroczenie, dobra, czekaj. To ja muszę iść. No to albo to, albo to. Nie wiem, które. Ja pitole.
Hmm? Wiem, że gdzieś tam jesteś.
O Jezu, ta.
Aleś ty przebiegła, dziewczynko.
Ja... Łup mamy, okej. Fuh. No i co teraz? Czekajcie. I na dół, tak? Jak się nie mylę? Chyba tak. Okej, chodźmy.
Na sam dół. Oj, oj, oj. Szukaj wyjścia teraz. Hmm. Tak mi się chyba wydaje, że winno, wiesz? Ale mogę się mylić. Zobaczymy zaraz. Użyjmy i na jedynkę, żeby w dół po prostu zejść. I tutaj, okej. Tam mogę iść, ale nie chcę. Ja wolę iść tutaj sobie. Dobra.
Po tym jak Delilah zginęła z rąk skrytobójcy Dauda, jej magia przepadła, a sabat się rozpadł. Ułożyłam sobie życie na nowo w Karnace, a potem usłyszałam, jak Delilah szepcze z pustki i wiedzie mnie do Duke'a, który też ją słyszał. Wspólnie pracowaliśmy nad sprowadzeniem Delilah z powrotem na świat. Odmieniliśmy cesarstwo trzy lata temu w domu Aramisa Stiltona. Wszyscy ci, którzy byli z nią w Brickport wcześniej, powrót magii.
Dobra, idziemy dalej. Niestety, no dużo nagrywać też nie będę, z racji tego, że dalej mnie te plecy bolą i lipa trochę. He? Dobra, włamanie, dobra. O, bełty, o, wszystko się przyda oczywiście. No niestety, moi drodzy, ale plecy to plecy będą bolały, niestety. A mogę coś z tego wziąć sobie? Nie, chyba nie mogę. Uuu. Klucz. Tu coś jest, no, ale no dobra. No jest ten sklepikarz, ale nie, do sklepu nie idziemy, bo chyba nie ma sensu, moim zdaniem. A, nie, ten, ten, ten. Aha, i do Megan Forest mamy się udać. Lepiej powoli i ostrożnie, niż żebyśmy się mieli męczyć, co nie? A ja dużo mam tego? No trochę mam tej amunicji, nie za dużo, ale zawsze coś. Okej.
No i co? No muszę tunelem, no. Tu zawsze coś było, ale nie wiem, czy będzie tym razem. Nie. Dobra, to chodźmy tunelem. Jest chyba najszybsze wy- wyjście. O, łup. Tak, to pamiętam. Szczury to wiadomo, dobra. Wiecie, dawno chyba nie grałem. Chyba. He. Wejść też nie... Czekajcie, powolutku. Ja wiedziałem, że coś tu...
Stary drucie, pójdę!
O.
Zawadzacie wszystkim w tym mieście. Nikt wam o tym nie powiedział?
O!
Zabrakło jej amunicji!
A po co mi amunicja?
Moja ręka! Czekać na moje rozkazy!
A to na pewno, tak? E, myślałem, że coś mówił, wiecie? Zdawało mi się chyba. Dobra. Oj, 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 no mało, mało mam amunicji, ja wiem o tym. Niestety wiem. Może coś tu jest? Może ja wszystkiego nie zebrałem. Kurczę, no nie ma.
Ktoś tam leży!
Szlak!
To rana od miecza.
Ha, ha, ha.
Nie. Kolejna zamordowana osoba.
Do nas strzela!
Sklepikarz, a tu mamy to. A, czekaj, ale... Mm. No dobra, chodźmy do sklepikarza jeszcze, dobra.
Trudne czasy.
Zobaczmy.
Czekać na mój sygnał. Pokażę ci, co
O ty! Łupów też nie ma póki co. Kurde. Hmm. Ogólnie też niedobrze, no. Sklepikarz, chodźmy, chodźmy do niego. Czekaj, tu, ten, nie, czekaj. Uuu. Aha, tędy. Tu, tu, tu on jest. Yy, tu. No.
Wejdź. Za... Witam ponownie. Widzę, że masz prototyp.
Twój znajomy nie przeżył.
Cóż, to niestety mocno ryzykowny zawód, ale nie ma się co nad tym rozwodzić. Zapewne zechcesz zapłaty za robotę. Po pierwsze, rzecz jasna, znaleźne. Po drugie, rozrysuję ci na podstawie prototypu kilka schematów do modyfikacji twoich narzędzi. A po trzecie, w ramach wdzięczności dam zniżkę na moje towary.
Okej.
Uczciwa wymiana.
No to jak czarny rynek, no to...
Jakże miła niespodzianka.
Osie...
Eee,
Okej, a tu oślepiać... Okej, no... No, zobaczmy, ale na razie chcę tutaj. Ile mamy? No, mało, mało. Na pewno to sobie zakupię.
nie mam wątpliwości, że to udany zakup.
siedem, tak na siedem, żeby było. Sejfu, runa, runa. Nie, no runy nie kupię. Dobra, amunicja. Uff, do pistoletu nie mam.
Krwiogzy są tu gorsze niż w jakiejkolwiek innej dzielnicy. Doskonały wybór.
A mam
Mniemam, że nie muszę pakować.
siedem, no i dobra, bełty. Tak już chyba nic nie kupię. Nie, no to dobra, damy te bełty przy okazji. Dobra. No i to tyle.
Do zobaczenia. Proszę o nas pamiętać.
Dzięki, dzięki. No, wiesz, też mam taką nadzieję, co nie? Hmm. Ktoś tu... Nie, nie żyje. To... Takie... Dobra. No i jesteśmy. Siema.
A więc stało się.
Ashworth nie sprawi już kłopotów.
Dobrze, ale jest coś jeszcze. Gdy mieszkałam w Dunwall, robiłam rzeczy, z których nie jestem dumna.
Czy to nie jest wymóg otrzymania obywatelstwa?
Potraktuj poważnie to, co ci powiem. Znam Delilę i Ashworth. Kupiłam ich pieprzenie i zeszłam na złą drogę. Szczerze mówiąc, nim to się zaczęło, uznawałam Delilę za zmarłą. Nie chcę teraz w tym grzebać, ale chciałam ci to powiedzieć. Pewnych rzeczy żałuję.
Zawsze ufasz niewłaściwym osobom, co?
Każdy popełnia błędy, cesarzowo. Chętnie poznam kiedyś twoje sekrety.
Kiedyś na pewno.
Możemy już wyruszać?
Yy, tak. W drogę jak najbardziej.
Tak, ruszajmy. Czas wracać na groźną wręgę.
Tak jest. Duke Serkonos i Delilah są coraz bliżej.
No to zabici cywile tylko jeden, wrogowie łącznie, dobra, okej. No, źle nie jest. Runy dwa na sześć. Kapliczka odmieńca zero na jeden, kościane amulety cztery na dziewięć, monety wiadomo, obrazy, no i plany dwa na cztery. No dobra, zawsze coś. Może to nie jest dużo, ale jak dla mnie to i tak bardzo sporo. No.
Dobra.
Delilah działa tu od kilku lat, zbierając siły, zwracając ludzi przeciwko mnie. Czemu tego nie zauważyłam? Co robiłam przez cały ten czas? Udawałam, że słucham dworskich interesantów. Rządziłam przez armię biurokratów i wyczekiwałam chwili kolejnej ucieczki z Dunwall Tower. No to uciekłam na dobre. Teraz dobrze byłoby jakoś wrócić. Aramis Stilton był kiedyś sojusznikiem Duke'a. Jako właściciel kopalni Karnaki zamieszkiwał umocniony bunkier w samym sercu dzielnicy pyłu. Od lat nikt go nie widział. Nie odkąd Delilah rozpoczęła realizację swoich zamiarów. Ale bez względu na to, czy żyje, jego dom skrywa klucz do nieśmiertelności tej wiedźmy.
No i znajdujemy się ponownie na statku. Okej. No to i chodźmy, chodźmy się spotkać. No dobra. Tak, wszystko do, do, wróciło do normy. Gdzie on jest? On jest tu gdzieś. No dobra.
Tym ja się martwię, Megan umie o siebie zadbać. Gadam do siebie, Megan jest w mieście.
Muszę wiedzieć, czemu Delilah nie da się zabić. Wszystko, co wiemy, sugeruje, że coś dziwnego stało się w domu Aramisa Stiltona trzy lata temu. Później właściciel zniknął.
Stilton mieszkał w bunkrze zabezpieczonym skomplikowanym zamkiem, dzieło Jindosza. Może w środku kryje się sekret powstrzymania Delilah.
Muszę się tam najpierw dostać, przejść stworzoną przez Duke'a ruinę, gdzie dorastał mój ojciec.
Megan wpadła na intrygujący pomysł. Paulo przewodzi wyjcom. Chce śmierci wicerewidenta Berna, co jest oczywiście odwzajemnionym pragnieniem. Obie grupy będą cię atakować, ale jeśli pojawisz się u którejś z ciałem jej największego wroga, przyjmie cię po królewsku.
Myślisz, że pomogą mi dostać się do domu Stiltona?
Myślę, że to się uda.
No, miejmy taką nadzieję.
Gdy widzę to miejsce i ludzi, czuję, jak zmienia się moja perspektywa. W jaki sposób odmieni mnie to wszystko?
No dobrze.
Dzielnica pyłu. Podobno wiatry przedostają się tu przez szczelinę we wzgórzu Shindaerey. Miasto wykorzystuje je do napędzania wiatraków i zasilania kopalni.
Dobra. Chodźmy, chodźmy dalej, lecimy.
Co to?
To tylko ja. Um, idziesz? Proszę. Ajajajajajajaj. Dobra.
Ruszamy?
Uuu,
Gotowa.
tak, ruszamy.
Podpłyniemy bliżej łodzią Megan.
Okej, ten, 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 pum.
Kim był człowiek, którego szukam? Aramis Stilton?
Sojusznikiem starego Duke'a, wiernym i mądrym. Dzięki kopalniom srebra Stilton pomógł zbudować współczesną Karnakę. Z początku był górnikiem, lecz dzięki ciężkiej pracy stał się księciem przemysłu. Nowy Duke jednak zmusza ludzi do ciągłej charówki w kopalniach. Dzielnica tonie w pyle. To, co było bogactwem, dziś jest ruiną.
Duke'a to najwyraźniej nie obchodzi, póki ma swoje srebrne filiżanki.
Z czego zaś są filiżanki w Dunwall Tower, cesarzowo? Tak czy inaczej musisz przejść przez dzielnicę pyłu, by dotrzeć do domu Stiltona. Może właściciel wciąż tam jest, a może nie żyje. Gdy dotrzesz do dzielnicy pyłu, znajdź Megan. Ona powie ci więcej. Poczekam tu z łodzią i zabiorę cię potem na groźną wręgę.
O dobrze, ale to już będzie w kolejnym odcinku. Ja żegnam się z wami bardzo serdecznie, a więc do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.